Jesteśmy w głównej sali zajęć Dziennego Domu Pomocy Społecznej na Ursynowie. Trwają warsztaty dekupażu. Prowadzi je wolontariuszka pani Iwona Rudkowska. Uczestniczki warsztatów, dekorując pudełeczko ze sklejki, dzielą się z nami swoimi wrażeniami z zajęć.
A w tej chwili robię, ozdabiam pudełeczko, które mam takie kwadratowe, farbą akrylową, białą, a później dwa razy ją trzeba, muszę pomalować to, a później przykładam jakiś wzór z tamtych, o, z tych, tych serwetek, które tam leżą i sobie wybieram dany wzór, nakładam z lakierem, przy, znaczy klejem przyklejam i później lakieruję.
Malujemy pudełeczka, dekorujemy, oblepiamy papierkami kolorowymi, no i tam serwetkami, czym się da. No i tak jest praca dobra dla nas. Zajęcie mamy zawsze, zawsze coś robimy.
Na imię mam Władysława, mieszkam na Ursynowie. Jestem taka, jaka jestem. Bardzo lubię się udzielać. Maluję teraz pudełeczko. Robiłam pocztówki, robiłam kwiatuszki, motylki. No, tylko że jestem za szybka. Nie mogę tak powoli, bo to trzeba pomalutku robić, tak spokojnie, a ja to tak raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i już bym chciała być, żeby to było zrobione. Ale wszystko jest okej. To jest coś fan-, fan-, fantastycznego, coś wspaniałego. Pięknie wygląda, jak się zrobi.
Ja do O P S-u przychodzę już ponad rok i jestem zachwycona tutaj pracą w O P S-ie, bo mogę się wyżyć na swoich pracach, które uwielbiam, te prace ręczne, czyli właśnie ten dekupaż. Dodatkowo jeszcze wyklejam obrazki włóczką. Każda praca tutaj wykonana przez nas jest zawsze doceniona, zawsze pochwalona przez wszystkich, także nam sprawia to ogromną przyjemność, a dodatkowo robimy też pracę dla siebie, czyli dla swojej rodziny, dla bliskich, jakieś prezenty upominkowe, czy w związku ze świętami, to też możemy tutaj sobie wykonać i później zabrać do, do domu.
A to takie pudełeczko będzie takie ozdobne na jakieś różne drobiazgi. Może być na kolczyki, na klipsy, co kto chce do tego pudełeczka sobie. Bo lubię te prace manualne bardzo. Talerze takie tu malowałam na ścianie, były na szkle, ze słoiczków po śledziach czy po musztardzie robiłam takie wazoniki albo koszyczki do tego modeliną jeszcze dorabiane, przyozdabiane. Nie znoszę samotności, lu- lubię coś robić. Bo jak przyszłam do domu, to myślałam, że już jak ja sobie wzór teraz wymyślę, jak ja to pomaluję, co to będzie. Bardzo mnie to pociąga, bardzo lubię taką pracę, ona mnie uspokaja psychicznie. Nie denerwuję się, nie myślę o niczym innym, tylko o tym, żeby mi dobrze wyszło, żeby dobrze zrobić.
O, uczymy się dekupażu, ale są różne techniki w samym dekupażu. Także jestem na początku drogi. I to jest bardzo interesujące. Kiedyś zrobiłam wazonik bardzo piękny, podarowałam synowi swojemu na urodziny, a to będzie moja druga praca. I czegoś jeszcze można się w starszym wieku nauczyć, a, ale to naprawdę jest urocze. Że, y, rzeczy wychodzą po prostu nawet dla laika, szybko uczymy się.
No bejcowałam najpierw pudełeczko bejcą, po to, żeby nie było takie naturalne, żeby coś innego było takiego, tak to ono takie będzie miało inny odcień, prawda? Suszyłam, lakierem posmarowałam, natomiast będzie tutaj ozdoba jeszcze, bo to dopiero na następnych zajęciach, bo dzisiaj za mało trochę czasu mamy. No i nie wiem, jeszcze tutaj pomyślę, jakiś pasek chyba zrobię. Także świetna to rzecz, bo jestem bardzo zadowolona w ogóle. Bardzo fajnie, no, coś innego jest. No i praktyczne rzeczy przede wszystkim, naprawdę dużo można się nauczyć. Koleżanki są fantastyczne, wie pan, naprawdę atmosfera jest przemiła. No i kierownictwo w ogóle, no przede wszystkim bardzo dużą pieczę też trzyma tutaj nad nami, wspiera nas bardzo. Także ja, ja nie wyobrażam sobie nie chodzić tu.